Nocna to jest tylko 11 metrów kwadratowych. Lotniskiem to już jest góra. Zapraszamy do sieciarni Starej Ziemi. Ostatnio czytałem w tamtym tygodniu, że kolega
Hello, my name is Uwe Zimmermann. I'm here with my extra from Zakrzów Pomorski. I come and well, beautiful air show here in Dąbie. And I hopefully pogoda will be a little bit better in the afternoon. But till now it's okay. So I will show you some nice aerobatic, hopefully. And I think you will enjoy the show. Okay.
Pełnej
4026.
Również kłaniam się.
Kurde.
No żyjesz.
Kurde, widzę, że brodę ugoliłeś ładnie.
Żyjesz. Jak to przyjemnie do przyjaciół przylecieć. Witania nie ma końca. Ależ ty schód, kurczę.
Korespondencja. W materacu jest taka mata, widzicie, którą oni...
Witam serdecznie, Artur Kielak, Kadra Narodowa Rzeczypospolitej Polskiej w akrobacji samolotowej. Jesteśmy w Aeroklubie Szczecińskim na lotnisku Szczecin-Dąbie. Będę dzisiaj wykonywał na pikniku lotniczym akrobację Unlimited, czyli swój pokaz, właściwie dwa pokazy na samolocie XA-41, który znajduje się za mną. Natomiast jak będzie wyglądał dzisiejszy pokaz, będzie to zbiór figur akrobacyjnych z kodu Aresti. Zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. Pogoda na razie dopisuje. Miejmy nadzieję, że uda się wykonać dwa pełne pokazy. Dzięki serdeczne, zapraszamy.
Zaparkowani na tak zwany przelot, czyli na trasę. Te samoloty. Reprezentacyjne elementy federacji. Znajduje 1041. Proszę bardzo. Deski wokół antenowe.
Ślizgiem bokiem wywraca wysoko. Akurat rozpilnowany. Proszę bardzo. Akrobację robi Jan Bartosz Wyspy.